Ameryka po polsku dzisiaj łączy się z aktorami z Polish American Actors Theater. Witam bardzo serdecznie. Julitta Mroczkowska, Lukrecja Wilk, Maciej Góraj i Marcin Kowalik, czyli obsada najnowszej produkcji Polish American Actors Theater Gry Miłosne. Witam Was serdecznie.
My Ciebie też, Karolinko.
Kochani, spotykamy się jeszcze w takiej opcji internetowej, no bo innej w tym momencie jeszcze nie ma możliwości. Sztuka Gry Miłosne została odwołana, przełożona w związku oczywiście z pandemią koronawirusa, dosłownie chyba na 2 dni przed. I chciałam zapytać Was o to właśnie, w jakim momencie to się stało, jak na to zareagowaliście i co się działo później.
No, przyjęliśmy to z okropną rozpaczą, dlatego że włożyliśmy wiele pracy w to. Właściwie przedstawienie było przygotowane, byliśmy gotowi na wyjście na scenę. No a tutaj taka sytuacja. No ale cóż, to nie tylko my jedni, inne teatry znalazły się w takiej samej sytuacji, także jest to pewna pociecha, a z drugiej strony, no niestety to, co nas dotyczy, boli nas najbardziej. Jak na to zareagowaliśmy? Zrobiliśmy stypę. <laughs> Zrobiliśmy stypę, spotkaliśmy się wszyscy, byliśmy w ogromnej rozpaczy. Jeszcze wtedy mogliśmy się spotkać w restauracji, teraz to już nawet to jest niemożliwe. Także opłakaliśmy bardzo naszą premierę, no ale mamy nadzieję, że to, co się odwlecze, to nie uciecze i w najbliższym czasie, w momencie, kiedy tylko powstaną ku temu właściwe okoliczności, wyjdziemy na tą scenę. W międzyczasie staramy się nie zapomnieć tego, czegośmy się nauczyli, co przygotowaliśmy, także spotykamy się na Zoomie, nawet, ale to muszę powiedzieć cichutko, trochę osobiście, chociaż nie powinniśmy się do tego przyznawać, ale naprawdę chcielibyśmy, żeby to wyszło na światło dzienne, bo raz, że lubimy tę sztukę bardzo, lubimy być ze sobą, lubimy grać i jest to już przygotowane, to jest gotowe na scenę.
Lukrecja, jeśli pojawił się pan Maciej Góraj, to jak się pojawił na ekranie u mnie głównym, to zapytam pana Macieja, jak nastroje, czy łatwo jest się pogodzić z taką sytuacją, że jest coś przygotowane i nagle z niezależnych od nas przyczyn ktoś mówi niestety nie może się odbyć.
Ja myślę, że po prostu to nasze spotkanie, ta stypa, jak Julita mówi, no to mamy zdjęcia. To było
Lepiej nie, proszę cię, nie publikuj tych zdjęć.
w sumie radosne. To było radosne pożegnanie, ale nie na długo. Wiedzieliśmy, że to się stanie za miesiąc, za dwa, za chwilę. Wrócimy, będziemy grali. Ja się już przygotowałem, jestem prawie że w kostiumie, kurczę blade, żeby grać. A wiecie, co znaczy PMA? PMA to znaczy Positive Mental Attitude. I to <clears throat> nam towarzyszy cały czas. No matter what,
Proszę nam to przekazywać, Macieju.
chcielibyśmy na scenę wejść, chcielibyśmy jakoś upamiętnić tę naszą pracę, zostawić, bo jest tam dużo mądrych myśli, jest tam po prostu cała kwintesencja o miłości, o zdradzie, o uwodzeniu, wszystko, co może dotykać dwóch ludzi, dwojga ludzi, o małżeństwie po prostu.
Czworga, czworga.
<laughs> To jest,
My jesteśmy <laughs> nie trójkątem, ale kwadratem.
gdyby nie żona, gdyby nie to, że mam takich po prostu przyjaciół, to może bym się załamał, nie? Ale chwilowo czasem mam złe nastroje, to prawda, że w ogóle odechciewa się wszystkiego. Myślę, że nie tylko ja jestem w tym samym stanie, ale ponieważ jestem aktorem, więc kurczę, nie wezmę miotły, ale wezmę, zmienię czapkę, coś zrobię, żeby wyglądało, że jestem.
Zimno, zimno na dworze.
No tak.
Maciuś, idź do środka.
Że <clears throat> bardzo byśmy chcieli wrócić na scenę, ponieważ jest to spektakl teatralny, wyjątkowo moim zdaniem dobry. <laughs> Myślę, że przeżyjemy tam dużo uczuć, nie tylko pozytywnych, ale może i negatywnych. Każdy się tam obejrzy jak we własnym lustrze, ponieważ my też odkrywamy swoje dusze, stawiamy się na takie granie, żeby dać z siebie to, co wszystko, co niesie ze sobą człowiek, jego problemy, jego ograniczenie, to, co nas w tej chwili dotyka. Ja myślę, że no nie pochorowałem się so far, a mam swoje naście lat jako młodzieniaszek,
Wszyscy jesteśmy zdrowi. Wszyscy.
który się zaleca do młódki, więc żeby zmienić dekoracje, zachęcić widzów, będziemy się zmieniać jak kameleony na scenie.
Ale nie możemy grać w maskach, niestety.
W maskach grać nie możecie, wierzę, bo ja próbując robić pierwszy wyjazdowy materiał od dawna w masce, nie mogłam nawet wziąć głębszego oddechu, więc nie ma mowy, żeby aktorzy grali w maskach. Poza tym, co to byłaby za gra? Ja chciałam Lukrecję zapytać. Lukrecja, jak ty się odnajdujesz właśnie w tej całej sytuacji? Czego ci najbardziej brakuje?
Ludzi. Mnie najbardziej brakuje ludzi, ponieważ my faktycznie zaczęliśmy bardzo szybko, wróciliśmy dość szybko do prób, spotykaliśmy się na Zoomie, na innych komunikatorach, natomiast to nigdy nie zastąpi no, takiego zwykłego kontaktu, prawda? No, oprócz tego jakby odświeżanie tekstu, co możemy robić właśnie w takiej formie, to jest jedna rzecz, natomiast no, ruch sceniczny to jest druga rzecz, więc z całą pewnością najbardziej brakuje mi prób, najbardziej brakuje mi ludzi.
Marcinie, teraz Ciebie chciałam dopuścić do głosu, bo tutaj trudno się trochę przebić wśród tego trójkąta pozostałego. Powiedz, Marcin, jak Ty sobie radzisz w tej sytuacji i też jak patrzysz w przyszłość może w ten sposób?
A ja zdecydowanie patrzę z dużym uśmiechem na tą przyszłość. A sytuacja na pewno najgorszą, że tak powiem, najgorszą rzeczą w tej sytuacji, na początku przynajmniej, to było to zderzenie z pustymi ulicami Chicago. To chyba na pewno było coś, co wywarło na mnie taki coś, coś się zmienia i to tak coś, czego nikt jeszcze nigdy wcześniej nie widział, ale z racji tego, że wciąż pracuję, wciąż działam, więc jestem jakoby aktywny cały czas, nie wychodzę z domu, chcąc nie chcąc, więc nie odczuwam tego zamknięcia, tego bycia izolowanym totalnie. A ciężko więcej coś dodać do tego, co powiedzieli moi <laughs> przedmówcy, aczkolwiek wydaje mi się, że biorąc pod uwagę, że stypa już była, to wydaje mi się, że jesteśmy w stanie zrobić, że tak powiem, wielkanocne święta jeszcze raz i wskrzesić.
Kochani, dziękuję Wam bardzo za te słowa. Widzę, że nie opuszcza Was dobry nastrój, to ważne. Wiadomo, że wszyscy przeżywamy podobnie i bywają momenty takie, no powiedzmy, niezbyt wesołe, bo każdy gdzieś tam w izolacji, jeśli jest czy był w tej izolacji, przeżywają na swój sposób. Ja mogę powiedzieć, że ze strony widzów na pewno tęsknimy za sztuką, tęsknimy za tym, żeby zobaczyć Was na scenie. Będziemy na pewno też informować jako Ameryka po polsku o tym, co się dzieje w Polish American Actors Theater i co się dzieje z tą najnowszą sztuką, kiedy będzie można spodziewać się premiery. Może nie przy bardzo dużej publiczności, ale jak już będzie można, to na pewno będziemy o tym informować. Także dziękuję Wam bardzo, kochani. I jeszcze na koniec chciałam zapytać, jak tekst? Rozumiem, że opanowany już jest w 100% <laughs> po tylu próbach.
Tekst śni nam się po nocach.
To znaczy,
Właściwie
Rozmawiamy ze sobą tekstem.
tak, w życiu zawsze życie, właściwie cytujemy fragmenty bardzo często w zwyczajnych rozmowach, więc to już po prostu, to już chyba nie zostanie zapomniane, ja tak sądzę.
Tak jest. To już się stało naszą drugą naturą wręcz.